Thank you. Mister Michał Ujazdowski.
Moje pytanie dotyczy też handlu ludźmi, o którym pan mówił bardzo ogólnie. Chcę zapytać pana o ocenę dyrektywy z kwietnia dwa tysiące jedenastego roku. Czy w pana opinii ta dyrektywa została dobrze i skutecznie wdrożona przez państwa członkowskie, szczególnie w odniesieniu do wysokości kar i konfiskat narzędzi przestępstwa? Czy, mówiąc krótko, pan ma dobrą ocenę tej dyrektywy i, i rzecz polega wyłącznie na jej wykonywaniu, czy też podejmie pan jako komisarz odpowiedzialny za tę dziedzinę inicjatywy zmian w prawie? Chciałbym prosić o odpowiedź na, na, na to pytanie. Raz jeszcze o ko- konkretną ocenę tej dyrektywy i o ewentualne propozycje pańskich zmian w zakresie prawa.